Trzy życzenia. Pewnego razu, a było to już dawno, dawno temu, w głębokim lesie żył biedny drwal, który przez całe życie dzień w dzień chodził do lasu ścinać drzewa. Pewnego ranka, kiedy wychodził, żona włożyła mu do torby trochę jedzenia i przewiesiła na plecach butelkę, żeby mógł się w lesie posilić i ugasić pragnienie. Drwal naznaczył już sobie przedtem potężny dom, z którego, jak myślał, można było mieć wiele dobrych desek. Kiedy przyszedł pod dąb, wziął siekierę do ręki i zamachnął się nią tak, jakby chciał powalić drzewo za jednym uderzeniem. Ale nie zdążył jeszcze zadać ciosu, gdy usłyszał jakiś żałosny jęk. I stanęła przed nim wróżka, która zaczęła go prosić i błagać, żeby oszczędził to drzewo. Możecie sobie wyobrazić, że drwal osłupiał ze strachu i zdumienia i nie mógł otworzyć ust, żeby choć słowo wypowiedzieć. Wreszcie odzyskał mowę i rzekł: Dobrze, zrobię, jak sobie życzysz. Ten dobry uczynek opłaci się lepiej, niż przypuszczasz, odpowiedziała wróżka. Aby ci pokazać, że umiem być wdzięczna, spełnię pierwsze trzy życzenia, które wypowiesz, jakiekolwiek one będą. Po tych słowach znikła. Drwal zawiesił na plecach swoją torbę i butelkę i ruszył z powrotem do domu. Ale droga była długa i biedak tak był oszołomiony tym, co go spotkało, że gdy wrócił do domu, pragnął tylko wypoczynku. Może to była sztuczka wróżki, kto wie. Kiedy już się rozsiadł przy trzaskającym ogniu, poczuł, że chce mu się strasznie jeść, chociaż do kolacji było jeszcze daleko. Czy kolacja może już gotowa? Zagadnął żonę. O nie, jeszcze trzeba poczekać, odpowiedziała. Ach, jęknął drwal. Tak bym chciał, żeby tu przede mną zjawił się kawał prawdziwego puddingu. Zanim zdążył wypowiedzieć ostatnie słowa, szast, szast, plast, plast i cóż spada z sufitu przed komin, jeśli nie kawał wspaniałego puddingu, takiego właśnie, na jaki drwal miał apetyt. Zdumiał się drwal, a jego żona zdumiała się 3 razy więcej. Co to znaczy, pyta. Wtedy drwal przypomniał sobie, co mu się rano przydarzyło w lesie i opowiedział wszystko od początku do końca. W miarę jak opowiadał, żonę ogarniał coraz większy gniew. Aż wreszcie, gdy skończył, wybuchnęła.
Ach, Janie, Janie, jakiż z ciebie straszny głupiec, oby ci ten pudding przyrósł do nosa. Wart tego jesteś. I w tej samej chwili poczuł, że jego nos powiększył się o spory kawał puddingu. Pociągnął, ale nic. Pociągnął znowu, też nic. Pociągnęli oboje, mało nosa nie oberwali, a pudding ani się ruszył od nosa. Co teraz robić? Spytał drwal. Nie wygląda to tak źle, odpowiedziała żona, patrząc na niego surowo. Wtedy drwal przypomniał sobie, że nie wykorzystał jeszcze jednego życzenia. Pomyślał więc szybko, żeby mu ten pudding odpadł od nosa. Patrzy, a już pudding leży na talerzu na stole. Tak więc drwal i jego żona nie dostali wprawdzie złotej karocy ani jedwabnych szat, ale mieli przynajmniej na kolację tak wspaniały pudding, jaki tylko można sobie wymarzyć.